Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Terrarię Hardcore. W dzisiejszym odcinku znowuż sobie pokopiemy troszkę chlorofajtów, ponieważ potrzebujemy jeszcze dokładnie 6 sztabek, żeby zrobić sobie napierśnik. No i ogólnie będziemy nie tylko się bawili chlorofajtem, ponieważ chciałbym również pobawić się asfaltem od naszej mechaniczki. Ponieważ można w sumie tego użyć do niektórych bossów. W sumie to został nam tylko jeden boss, do którego możemy użyć, a mianowicie do Fishrona, ponieważ słyszałem, że to może być całkiem ciekawe. Jeszcze nigdy nie używałem sobie asfaltu na Fishrona, dlatego myślę, że wypadałoby to sprawdzić. No a poza tym nie chcę jakoś tak, wiecie, powtarzać tych wszystkich schematów i chcę, żeby było ciekawie, dlatego myślę, że spróbowałbym jako pierwszego przed planterą ubić sobie Fishrona. Jeśli to jest hardcore, to potrzebujemy po prostu tutaj niesamowite przedmioty, żeby przeżyć sobie. No więc jeśli zabijemy Fishrona sobie kilka razy, no to jest szansa, że wyleci na przykład nam Flyron, a z Flyronem to naprawdę gra już będzie o wiele łatwiejsza. Więc naprawdę warto. I z tego, co sobie obliczyłem, to właśnie brakowało mi 36 bryłek i z tego mogę otworzyć 6 sztabek i już będziemy mieli cały turtle set. Proszę bardzo. No i teraz zrobimy sobie napierśnik. No i zamieniamy. Nie, co jest? Nie to miało być. No i proszę bardzo. Ktoś mi mówił, żebym właśnie sobie ubrał na Social Frost set, ponieważ on fajnie się komponuje z naszymi skrzydłami i powiem, że nawet jest bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Super. No jeszcze tutaj te przedmioty powywalać i świetnie to będzie wyglądało. Ale w każdym razie, tak jak wam obiecałem, pobawimy się jeszcze asfaltem. I ludziska, czemu nie szukam life fruitów? Ponieważ no mało tego wszystkiego było i stwierdziłem, że jeszcze się to musi rozrosnąć, no. I tak. Chwila, chwila. Soldifer był... <laughs> Blend-O-Matic był chyba do asfaltu, tak mi się wydaje, a Blend-O-Matic się robi w nocy. Uuu. Kurde. Dobra, to widzimy się w nocy, ja tutaj przetrwam. Ludziska, więc mamy noc, ponieważ zamieniłem się w wilkołaka. Widzicie, że gdzieś tutaj sobie chodziłem i zbierałem chlorophyte, to zawsze na coś tam się przydam. No i znowu deszcz, ja nie mogę, <laughs> ten deszcz jest jakiś przeklęty po prostu. Dobra, 12 sztabek. Czy coś możemy zrobić tak przy okazji, jakieś strzały? Nie. Możemy zrobić te samo naprowadzające strzały, też może być to ciekawa opcja. Na Fishrona czy to się przyda?
W sumie ma mało tego, damage'a. To lepiej zrobić z Ichoru, ponieważ z tego co wiem, to debuff Ichor działa na Fishrona, więc może być naprawdę ciekawe. To samo jeśli chodzi o te Cursed Flame. Więc co? Ile potrzebuję na Blendomatic? 10 golda, dobra, to już to wezmę. Dopiero co świętowaliśmy 3 platynki, już to wszystko idzie. A w sumie nie! Ludziska, bo miałem sprzedać sobie niektóre rzeczy tutaj. Na przykład Band of Regeneration, jakieś tam takie pierdoły. To miałem sprzedać, to... Lusterko jedno. Nie wiem, to mogę jeszcze sprzedać. Proszę bardzo. No i powinno raczej wyjść z 10 golda. To nie... I w ogóle jeszcze byłem w piekle, to mi dwie lalki od razu na starcie wyleciały, to jest śmieszne, jeszcze lusterko. Dobra, 11 golda. Plant-o-matic, super. To jej postawię od razu, bo to jest mechanik, to ona musi mieć właśnie coś tutaj. O, i torch, ciekawe. Dobra. Więc co z tym wszystkim asfaltem? Co z tym wszystkim asfaltem, co? Czekajcie, czekajcie. Miałem tutaj żel i co jeszcze było potrzebne? Chyba stone bloki, tak mi się wydaje. Nie pamiętam, bardzo właśnie dawno robiłem to wszystko, asfalt. O, proszę bardzo, dobra. Jeszcze zobaczę, czy nie mam tu żelu więcej. Trzeba będzie zbierać jakąś fabrykę zrobić. Chyba mam statuetkę slime'a, tak mi się wydaje. No cóż. No nie ma. A my szukamy jeszcze stone bloków. Proszę bardzo, na zawołanie. Jeszcze zobaczę, posprawdzam, czy faktycznie tego żelu nie ma. No nie ma, nie ma. Dobra, trudno. Więc co? Idziemy do naszego Blend-O-Matica. Dzień dobry. Chcę sobie zrobić asfalt. Ile mi tego wyjdzie? 179, super. Jest noc, ale my mimo tego pójdziemy sobie. Tylko gdzie zrobić to? Gdzie ogólnie to zrobić? Czy gdzieś w niebie? O, w ogóle tak w lasy robaczki zebrać po drodze. Gdzieś w niebie? Gdzieś pod ziemią? W podziemiach? Może gdzieś w biomie śnieżnym. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Z drugiej strony tam jest halo, to trochę szkoda mi będzie. A w sumie dobra, nie zbieram już ich. Chyba że na barwnik. O, patrzcie, jest pan. Pewnie Nimbusrot wyleci. A, nie wyleciał.
Bym się wściekł, jeśli by wyleciał faktycznie. Dobra, więc tak. Tutaj możemy zacząć sobie platformę budować. Chyba, jeśli po prostu mi to tutaj będzie przeszkadzało, no to wywalę to. Jeśli chodzi o Fishrona, no to postaramy się używać tej platformy. Jeśli będę padał, użyję Gravitate'ki albo... Bo ogólnie jeśli odejdziemy od Fishrona, no to on może zniknąć, dlatego musimy uważać, bo możemy łyknąć tam Gravitation Potion i lecieć, ale tak naprawdę to jest bardzo trudne, ponieważ on często znika. Więc jeśli spróbujemy na asfalcie, to myślę, że to nie będzie tak wcale wyglądało. A w dodatku będziemy cały czas na ziemi i nie będę musiał się niczym zamartwiać, że wiecie, zmiana jakiejś grawitacji czy coś. Dobra, budujemy dalej. I kurde, musiałbym więcej tego żelu wydropić. My jeszcze się nie bawiliśmy w fabryki. Fabryki to znaczy statuetki. O, patrzcie, pojawia... Może mi się tutaj golem pojawić, też jest ciekawie. Tylko że tylko w zamieciach. Więc ciekawe, naprawdę ciekawe. Jeśli będziemy czegoś potrzebowali, no to możemy tutaj przyjść. Jeśli będziemy dropić kimoldy albo coś w tym stylu. No, Frozen, głupi debuff. No. Dobra, padł. I znowu pióro wypadło, <laughs> super. Frostcory, dobra, nieważne. Dobudujemy jeszcze sobie tutaj. I nie wiem, spróbujemy zrobić fabrykę? Może być ciekawie, powiem wam. Bo jeszcze w tej serii się tym nie zajmowaliśmy. Zobaczymy, najpierw sobie sprawdzimy, czy faktycznie mam tę statuetkę. O tutaj, nie, to jest bomba. Myślałem, że to jest slime, dobra. Jak ja nienawidzę w moim bałaganie tutaj szukać statuetek. O, jest slime'a. Statuetka. I właśnie mogę sobie jeszcze tam rozmieścić różne ogniska i te lanterny, więc naprawdę to będzie spore ułatwienie. Tylko pamiętacie, że mogę też zginąć. A to już koniec serii wtedy będzie. W każdym razie, zrobimy sobie gdzieś tutaj może. W ogóle muszę jeszcze sobie w niedalekiej przyszłości rozbudować mój domek, ludzie, bo tutaj naprawdę już się NPC nie mieszczą. Dobra, na razie coś takiego. Coś w stylu mój pierwszy let's play z Terrarii. Nie wiem, czy pamiętacie. Zegarek muszę zrobić na pewno. Dobra. I kupić sobie u mechaniczki to, co jest mi potrzebne, czyli wręcz cholera. Ale to widzicie, że mam od razu przygotowane. A jemu na przykład nie stylistce. Jej sprzedam sobie strzały jakieś, nie wiem. To mi się nie przyda. To.
Jezu. Dobra, Frostcore. I tak, panno. Wręcza dawaj. Dobra, bez tego się na razie obejdę, bo potrzebuję jeszcze sobie wiry kupić i zrobić niektóre rzeczy typu zegarek. I z tego co wiem, to jest na zegarek potrzebne żelazo i to wszystkie. Może silver. I muszę się upewnić, jak to się robi ten zegarek. Bo nigdy takich rzeczy tak naprawdę nie pamiętam. Aha, to łatwo dosyć. Przejdę sobie tutaj. No i co? No i już będziemy mieli dosyć tego żelum, żeby się tymi sprawami zająć, a poza tym przybliżyłem też w dzisiejszym odcinku wam nieco mechanikę i to wszystko, polecam się tym pobawić. Akurat na hardcore nie miałem za bardzo okazji, ale w innych seriach gwarantuję wam, że o wiele lepiej to sobie przyjmę. Dobra, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, do zobaczenia, no i cześć.